O.
Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj będziemy robili pewną prowokację.
Słuchaj, synia.
A mianowicie, czy zdarzyło wam się kiedyś zostawić pewien przedmiot w środkach komunikacji miejskiej?
Mam nadzieję, że nigdy nie będzie dane ci tego sprawdzić.
Mówię tutaj o taksówkach. Ja jestem żywym przykładem, że można. Niegdyś zostawiłem i udało mi się go z powrotem do swojej kieszeni włożyć. Mam przygotowane trzy portfele. To symbolizuje, że będziemy dzisiaj na trzech przykładach to sprawdzali. Przede wszystkim, czy ludzie są uczciwi, kierowcy i oddadzą mi portfel w nienaruszonym stanie i wewnątrz, i z zewnątrz, a po drugie, jak w ogóle można się dostać, skontaktować z takimi osobami. Czy łatwo jest odzyskać przedmiot, który niestety zostawiliśmy. Dzisiaj będziemy to sprawdzali. Zostańcie do samego końca. Zaczynamy.
Ale ten pan to nie...
Chwilę poudaję, opalę durnia i wsiadam do taksówki.
To nie S-word, tylko szuka zaczepki, nie?
Wie pan co, ja przed chwilą z panem jechałem, przy Orlenie wysiadłem. Teraz już muszę trochę się chować.
Panda!
Czyli mamy trzy portfele. I teraz jak to robimy? Moi drodzy, co mamy w takim portfelu?
Dobra. Poszedł won.
Poza gotówką, którą zaraz wam pokażę, mamy oczywiście także karty jakieś tam zwykłe, a do tego jakaś wizytówka. W środku są pieniądze. No i teraz, żeby nie było ich za dużo, ale też żeby nie było ich zbyt mało. Czyli mamy włożone sto dwadzieścia złotych plus jakieś monety, które będą ładnie potrząsane i będą znaczyły o tym, że mamy hajs w środku.
No, przyszedł kotek.
Ja teraz przybieram postać osoby
O.
Cześć.
lekko zakonspirowanej, czyli czapka tak, głowa w dół, GoPro tutaj. No to co, jedziemy, zobaczymy sobie na pierwszym przykładzie, jak to będzie.
Cześć. Płótno otwieramy, no.
Jestem szalenie ciekawy. Będzie Uber, będzie konkurencja i będzie też normalna taksówka.
Tak.
No to co, wychodzimy z firmy,
Tu.
Są teraz maszynki,
jedziemy do pierwszego miejsca.
Idź.
w których można bronię zmieniać na legendarne. Się upgrade'ować je do legendy.
Jesteśmy, moi drodzy, na dworcu głównym we Wrocławiu, jak sami widzicie, i stąd będziemy jechali na Pasaż Grunwaldzki, czyli tutaj, niedaleko, ale te trzy trasy, które dzisiaj będziemy pokonywali, one będą mniej więcej do siebie bardzo podobne odległościowo.
Tak ten, nie na płótno. Tu. Tu, karton jest twój.
Zobaczymy sobie na pierwszym przykładzie, a pierwszy przykład to taksówka taka po prostu z łapki, jak to się mówi, tutaj z dworca głównego. Dobra, wysiadam, idziemy, widzimy się na tej kamerze, zobaczymy, jak wyjdzie. Dobra, idziemy, portfel, wszystko mam? Chyba mam. No i ty tu. Wyszedłem. Teraz już muszę trochę się chować, bo jak sami wiecie, jak za bardzo się pokażę, to będzie dupa. La, la, la.
La, la, la.
Kurde. Co, co, co pan dzisiaj będzie nagrywał?
Ty siedzisz na tym komputerze, co?
No, dlatego tu przyjechałem, pisałem, widziałeś? No.
O, tu moje dzieło było poprzednio.
No całkowicie. No spoko, no obojętnie, musimy gdzieś jechać na pewno. Co pan dzisiaj będzie nagrywał? A gościu, nie wiem, z pięćdziesiąt pięć lat. Nara. <laughs> No to zmiana lokalizacji, niestety, ale widz, to teraz mam nadzieję, że widzem nie okaże się kolejny taksówkarz.
Oho, cześć Mati.
Jedziemy na Plac Solny, czyli na bardzo znaną miejscówkę, taki dobry tip. Jak kupicie sobie nową furę, to musicie tutaj koniecznie przyjechać, podobno robi się kółka. No my akurat będziemy brali taksówkarza, to zupełnie co innego. Ale zobaczymy tutaj, portfel nie zostawiłem, GoPro mam, wszystko się zgadza, wychodzę, patrzymy.
Hejka Mati, dzięki za follow.
Dobra. Na pewno oni na mnie nie patrzą? No ja już wysiadłem, już do ciebie jadę. Można? Dobra, stary. No, no. My na galerię yy, Grunwald.
Dobranoc, Vito.
Dobrze, kartą zapłacę, dobrze?
Blikiem na telefon.
Dobrze.
Jeden miesiąc nie pójdzie, tu jest dramat ta droga. Ja tu prywatnym autem, drugim.
Ale to co chyba żniwa i tak i tak, piątek, sobota, niedziela, nie?
No, dzieje się, dzieje się.
O tyle łatwiej mamy, że
Oho, dzięki Mati. Ty też.
mamy wizytówkę. Więc zaraz będziemy dzwonić. Dobra, wysiadam, bo trochę przypał.
Spoko, Kamila, trzymaj się, papa.
No dobrze. <laughs> Przestajcie żarty sobie stroić, bo tu poważne treści. Zaczynamy od samego początku, czyli, moi drodzy, po pierwsze, facet bardzo w porządku, można powiedzieć, że taki ala trochę marketingowiec, bo bardzo dużo mówił o samym sobie, ale co najważniejsze, to widzieliście, portfel zostawiłem tutaj na dywaniku, nie mogłem zostawić na tapicerce, ponieważ była ona zbyt jasna w stosunku co do portfela, który jest czarny, zbyt duży odcień, ale nieważne. A o tyle mamy przewagę, że mamy wizytówkę, więc możemy zadzwonić.
Gdzie się patrzysz?
Tutaj z tej strony specjalnie pokazuję. Dzień dobry. Wie pan co, ja przed chwilą z panem jechałem, przy Orlenie wysiadłem. Yy, Wie pan co, kurczę, nie mogę znaleźć portfela. Może pan zobaczyć, czy nie zostawiłem gdzieś tam u pana?
Już patrzę, wie pan co, stanę.
No, bo jakoś tak...
Potrzebu?
A jest, jest, jest.
Jest?
Moment, moment.
Taki czarny, czarny.
Tak, jest, jest czarny.
O, no i pierwszy, zobaczcie.
Tak, oczywiście, bardzo proszę, bo tam, tam nie, za dużo tam nie ma.
sto dwadzieścia złotych, sto dwadzieścia złotych.
No dobra, to ten, to ten.
Lećcie na Braniborską, wjedźcie na parking do Maru.
Potrzebuję jakieś większe pędzle.
Dobra, wiesz gdzie to jest?
Tak.
Aha, dobra, no to wiemy. Dobra, no to już, to już jedziemy. Dziękuję panu bardzo. Ale widzicie, od samego początku czułem, ale zobaczcie, też jaki kulturalny facet, że mogę zerknąć do środka, mogę tamto, nie, naprawdę bardzo w porządku.
No takie malutkie, potrzebuję coś większego. A!
Więcej?
Nie, nie
Zapomniałam,
Ja się sportem też
warto.
przecież myłam jakiś czas temu.
zajmuję, także zapraszam na to.
No, ale dobrze, dobrze, cieszę się z, z pana reakcji.
No. Nie, u mnie, u mnie, u mnie, nie, u mnie nic nie ginie, u mnie nic nie ginie i ja uczciwie podchodzę do już dużo rzeczy. <clears throat> Kluczyki, nie kluczyki, karty. I też chcę, żeby to było, wie pan, uczciwe z drugiej strony, nie?
No oczywiście.
Każdy
Mamy portfel. Już tu mówiłem do was, ale pokażę wam jeszcze raz. Czekajcie. Trach. Jest wszystko, nic nie zostało. Wewnątrz wizytówkę chowamy na pamiątkę i jedziemy teraz do drugiego miejsca. Chodźcie.
No w sumie jak już typ mu oddał, to mógłbym dać to kurwa, oddać tą stówkę, te sto dwadzieścia złotych.
No to teraz, moi drodzy, odtwarzamy sytuację praktycznie taką samą, jaką przed chwilą, tylko że bez wizytówki i praktycznie bez żadnego kontaktu.
I tak on z tego filmu zarobi piętnaście razy tyle.
Tylko będę wiedział, na szczęście, czym jechałem, czyli załóżmy tam Audi A cztery niebieskie.
No. Tak typ uczciwie oddał, to już kurwa mógł mu dać.
I tylko tyle. Dobra, to tak, co z rzeczy potrzebnych?
Szczególnie, że on musiał się zatrzymać, potem musiał poczekać na niego, aż ten przyjedzie, czyli klientów ten czas nie miał.
GoPro, eins i druga rzecz oczywiście portfel. Bierzemy ten sam, skoro udało się, no to jest sto dwadzieścia i wizytówki. Blikiem zapłacą pana albo kartą?
No nie.
Niczym nie, kartą nie zapłaca ani niczym?
Nie, naprawdę nie.
Jak można jeździć na taksówce i nie mieć karty tej?
Koledzy mają terminał.
E, kartą będzie tu blik, nie?
W sensie terminala.
No.
No i dobra. A wy jesteście w jakimś jednym tym...
Albo nawet tym blikiem, nie?
Hmm.
Bardzo dobrze znajomi.
Sam został
To w jakim to jest mieście?
we Wrocławiu.
O.
No to świetnie. Dziękuję panu bardzo. Wszystkiego dobrego, do widzenia.
Nie no, w Warszawie się jeszcze nigdy nie spotkałem z tym, żeby
Dobra, zmieniam kamerę szybko. No dobra. Czyli drugie zrobione, to teraz zobaczymy.
nie mieli możliwości płacenia kartą.
Nic nie wiem, dosłownie, nawet kolor pomyliłem, kiedy to właśnie <laughs> że czarna to niebieski, nie?
Ja tam nie korzystam <clears throat> z taksówek za bardzo, więc no.
No nie wiem, bo to było tak szybko kręcone, tu nie, tu nie można zapłacić, tu trzeba wsiąść.
Ostatni raz korzystałem we Wro... No tak z sześć lat temu.
Dobra, poczekamy chwilę, bo muszę się z kumplem zjorgnąć, że nie mam portfela. No to teraz jesteśmy właśnie w tym momencie krytycznym. Skapnęliśmy się, że nie mamy portfela, no i co teraz? Po pierwsze, nie mamy możliwości tak jak my, że akurat już tam jedziemy. Wyobraźmy sobie, że zostaliśmy na miejscu docelowym i co? Musimy wziąć taksę, żeby tam dojechać. Czas płynie nie na naszą korzyść.
Kurna, jeszcze... Boże, tyle rzeczy, a ja teraz jeszcze bym koszulkę musiała zmienić.
No to teraz ja wiem, skąd brałem tę taksówkę.
Ja pierdolę.
A brałem ją spod Wrocławii, to jest taka galeria we Wrocławiu.
<laughs> I tak już masz ujebano od marchewki.
No i nic w internecie nie wyskakuje.
Ale nie mam farby, nie?
Ja po pierwsze dzwoniłbym byle gdzie, żeby zapytać, jeżeli to nie są ci, to czy oni wiedzą, kto stoi pod Wroclawią. Dzień dobry. Proszę pani, dzwonię z taką sprawą, kurczę, zostawiłem portfel w taksówce. Nie wiem, czy u państwa w taksówce, czy państwo stoją pod Wroclawią?
Nie. Tam stoją prywaciarze, którzy są niezrzeszeni, jeżdżą na własną rękę, także nie pomogę panu. Najlepiej podjechać i porozmawiać tam z którymś z kierowców, oni tam się raczej znają. To może ktoś będzie uczciwy, ktoś i empatyczny i panu pomoże, a tak to...
Nie zabrzmiało to optymistycznie w ogóle! Dobra, no to idziemy sprawdzić. Może się uda to odzyskać.
No, a, czy to dlatego powiedziałem terminala, bo nie jest zrzeszony.
Idę tak zwane face to face.
Mm.
A mu się kurwa nie chciało inwestować.
Wie pan co? Nie zostawiłem u pana portfela?
Ja pierdzielę, ale jakbym zgubił. Dzięki. Najlepszego. <laughs> Jest! Czy jest hajs? Jest hajs. Na szczęście udało się. Nie byłem w stanie zarejestrować tego wszystkiego, bo za dużo tam było, wiecie, ludzi i by wszystko widzieli, ale na szczęście z tej kamery trochę było widać.
Ojejku, jejku. A, jeszcze się
Udało się, w samochodzie resztę wam opowiem. Czas jest absolutnie najistotniejszy.
Jestem.
Gdybym nie przyjechał i to, co facet powiedział, że gdyby ktoś wsiadł, no to wtedy można byłoby domniemać, że tego portfela jednak by nie było. No też on wysiadając, nawet jak chce zapalić papierosa czy coś zjeść, no nie sprawdza cały czas z tyłu, czy coś jest. Więc to też jest dobrze. No pewnie gdyby to było z przodu albo na widoku, może jakby i jakaś inna sytuacja. Zrobimy teraz jeszcze inną rzecz i sprawdzimy też na takim przykładzie. Jesteśmy pod Politechniką Wrocławską, nieopodal. I jedziemy, moi drodzy, teraz na stację benzynową, a bo tak, potrzebuję tam po prostu podjechać. Co ciekawe, tutaj wynosi kurs piętnaście złotych. Patrząc po tym, jakie były stawki poprzednio, to jest to hiper, hiper tanio. Ale jeżeli patrzymy pod kontekstem naszego bezpieczeństwa i innych, będziemy sprawdzali. Dobra, zamawiam Ubera i zobaczymy, kto przyjedzie. Stawiam, że to będzie obcokrajowiec, nie deprecjonujemy, rzecz jasna, tylko po prostu patrząc po tym, a trochę jeżdżę tymi taksówkami, więc wiem, ale już wam powiem, kto to dokładnie będzie. Jest! Toyota Auris podjedzie za sześć minut, Maksym.
U nas dziewięćdziesiąt procent Uberów to są, słuchajcie, yy, Toyota Prius, nie?
Stawiam, że jednak za wschodniej granicy mężczyzna, ale dobra. Fajne tu jest akurat to w tych aplikacjach, że to się wszystko dokumentuje.
Nie wiem, jak jest w innych miastach, ale u nas naprawdę, no,
To jest duży plus. Dobry?
Ale to jest...
Tylko takie są Ubery.
Tak.
no,
Jeszcze nie jechałem innym Uberem.
<clears throat> Ale to szczerze mówiąc jest bardzo memiczne już wręcz, bo nawet w takim Family Guy'u był jakby o tym ten...
Dobra, to dzięki. Mężczyzna rzeczywiście z Ukrainy, ale tak dobrze mówił po polsku,
O, o tym sobie tam
serio?
że aż się zdziwiłem.
żartowali, no, że
Gdzie on tam pojechał? Chyba w tamtą stronę. Zobaczymy, co w takiej sytuacji, kiedy przecież każdemu z nas może się to przytrafić.
Ubery to, że kto, ktoś tam Priusem podjechał i ktoś wsiadł, a sorry, bo myślałem, że Prius to oznacza, że Uber od razu.
Czyli siadam i myślę, jak to zrobić, żeby odzyskać. No to co teraz? To jest naprawdę wielkie pytanie.
Najwyraźniej tylko u nas.
Mamy numer boczny taksówki, to świetnie. Mamy kierowcę, z którym jechaliśmy. Mamy taką opcję, znajdź zagubiony przedmiot, pomożemy ci się skontaktować. No musimy ją kliknąć. Ty, ale cyrk!
Ale na przykład y, Ariel, ten od Ewci, z, zostawił telefon w Uberze.
Czyli to wynika z tego, że jeżeli zgubiliśmy przedmiot i uda się nam uzyskać, to on za to dostaje gratyfikację.
No i już go nie odzyskał, nie?
Świe-, świetne i śmieszne.
Hmm.
I to nowy telefon, nie?
Dobra, no to co? Wpisujemy numer, zadzwoń do Maksym.
Więc...
Jest telefon od Ubera, aby połączyć cię z osobą trzecią. Naciśnij jeden, aby połączyć rozmowę z drugą osobą.
Dzień dobry, wie pan co, przed chwilą jechaliśmy, tutaj pod Orlen mnie pan wysadzał.
No, no, no.
Wie pan co, zostawiłem chyba portfel u pana. Może pan zobaczyć, czy tam z tyłu gdzieś nie ma?
A wie pan co, wyleciał u mnie pod y, ten, taki czarny, nie?
Taki czarny, no, czarny portfel. A, czyli to, to co, mam czekać tutaj?
Tak, i pan jest tam przy tym Orlenie, nie?
Tak, tak.
Już sekunda, to wbiję w nawigację i podlecę, bo jestem już tutaj na... y,
Niezłe to jest, że automatycznie łączymy się z komórką gościa, który nas wiózł, bo to daje o wiele większe prawdopodobieństwo, że jesteśmy w stanie znaleźć naszą zgubę.
Tylko tutaj
No.
jest to trochę nierealistyczne warunki warszawskie,
Niezłe rozwiązanie. Czekamy na
Bo nie gadają
bo tym Uberem jechał Polak.
faceta z portfelem.
tak.
<laughs>
A tu też, dobra, dokumenty, najważniejsze dokumenty.
Nawet nie, że Polak, tylko po prostu umiał coś powiedzieć, nie?
Dobra, dzięki, dzięki stary, trzymaj się.
No.
Hm.
Dobra. Proszę sprawdzić, nic nie dotykałem, nic nie brałem.
My to dzisiaj jechaliśmy takim, że gościu tak naprawdę nawet nie wiedział, gdzie ma stanąć i zatrzymał się. Jak macie parking i macie, nie wiem, dziesięć pasów z samochodami, to on się zatrzymał
Ojej. Jest to, wszystkie dokumenty również. Bardzo, bardzo dobrze. Tak jak mówiłem tu, to powiem i tu. Jedziemy dalej.
pomiędzy, tylko nie, tak jak wiecie, macie stoją samochody o tak, to on się zatrzymał dokładnie tak samo i zablokował wjazd i wyjazd.
Pierdolę.
Portfele są,
Tak.
A ty pamiętasz, jak mnie wysadził Uber,
to teraz, moi drodzy, jakie
Tak, na środku
jak
obserwacje po
drogi.
wracaliśmy z tego, yy, z zakupów
całym tym odcinku? A mianowicie,
No,
przedkryszkonowych?
raz, dwa, trzy.
Na środku drogi się
na środku drogi.
Tak naprawdę było trochę
zatrzymał.
I
Jest trzy
tego więcej, ale na
wyjebany.
pasmówka, chłop się zatrzymał na środku drogi i mnie wysadził.
szczęście był potrzebny tylko jeden portfel od samego początku, co jest w ogóle najistotniejsze w przypadku takiego działania.
No. Bo jak im mówisz, że możesz tutaj, to oni automatycznie noga na hamulec i koniec.
Czas. Bez czasu to autentycznie myślę, że tych portfeli mogłoby być nawet za mało, jeżeli nie zadzwoniłbym, ale od pierwszej
Niesamowite to jest naprawdę.
Nie wiem, podjechać na przystanek, kurwa, cokolwiek, nie?
sytuacji. Gdyby nie wizytówka, to tak naprawdę nie wiedziałbym, jak mam się skontaktować i musiałbym przyjąć działania z drugiego przypadku, a mianowicie pojechać na miejsce, skąd odbierałem taksówkę.
No, nie możesz powiedzieć, że tutaj mnie proszę wysadzić, tylko musisz powiedzieć yy, na przystanku.
To jedyne w ogóle rozwiązanie.
Bo nie możesz powiedzieć, że tutaj mnie pan może wysadzić, bo oni się automatycznie zatrzymują.
Nawet pani, która mi powiedziała przez telefon, pani, albo pan tam jedź, albo szanse z każdą jedną minutą bardzo mocno topnieją.
Mm.
Później mamy sytuację z Ubera.
Niesamowite to jest z nimi.
No i jednak tutaj, pomimo jak ludzie narzekają na tego Ubera, jaki jest, taki nie jest, ale co najistotniejsze, to to, że mamy tutaj bezpośredni kontakt z kierowcą i to jest naprawdę świetne. Płacimy za to ekstra, no ale jeżeli zgubiliśmy rzecz przekraczającą wartość czterdzieści złotych, no to wydaje mi się, że warto jednak zadzwonić. Oczywiście w przypadku portfela, no to nie dość, że kasa, kasa kasą, rzecz nabyta wróci, ale dokumenty tutaj mogą się naprawdę pojawić dosyć mocne problemy. A zatem, moi drodzy, czy taksówkarze, uberowcy i tam inne osoby wykonujące ten zawód są uczciwe? Na tym przykładzie wydaje się, że tak, ale oczywiście to jest wybiórcze. Nie da się tego zrobić na całą skalę. Jeżeli wiecie, gdzie dochodzi do różnych sytuacji, mogę tam pojechać, możemy to sprawdzić. Natomiast jedna rzecz. Miejmy oczy dookoła głowy i chociaż zawsze weźmy tę wizytówkę albo zapamiętajmy numer boczny, numer rejestracyjny, cokolwiek może się przyda na później. Za ten odcinek serdecznie dziękuję, widzimy się w kolejnym materiale.